Asiu, wyprowadź mnie z błędu.
Tak.
Czy buty, które masz na sobie, to są buty, które wziąłeś z garderoby?
Tak.
Tak?
Tak.
Aha, dobrze, to była podwójna para, bo to są te buty, które twoja mama też wybrała. A gdzie są te buty u ciebie?
Nie wiem.
Czy wy się wymienialiście obuwiem? Przyznać mi się.
Zostawiłem je w garderobie.
Przyznać mi się.
Znaczy ja wyniosłam je z garderoby, ale nie wiem, gdzie są Kamila.
Kamil, no nie uśmiechaj się, tylko łamiesz zasady, które panują w programie. Mogę poprosić o buty, które przyniosła twoja mama?
To musi je zdjąć Asia.
Jezu. Przypał to moje drugie imię. Głupotą było, że się nie przyznaliśmy, ale...
Schrzaniliśmy na maksa. No, chciałem pomóc, a wyszło na to, że zaszkodziłem chyba nawet.
Ja się ubrałam w tą marynarkę i w tą sukienkę. On mi chyba dał te buty. Już nie pamiętam, jak to wyniknęło, bo my byliśmy tacy podekscytowani w ogóle, że biegaliśmy jak kot z pęcherzem, czy jak to się mówi.
Proste pytanie, dlaczego to zrobiliście?
Chyba z czystej sympatii do siebie.
Dobrze, no to ja to rozumiem, to jestem w stanie zrozumieć, tylko jeżeli zadajemy wam pytanie, skąd się te buty wzięły, czy jest druga para, tutaj się pojawia kłamstwo i to mi bardzo, na przykład teraz bardzo mnie boli.
Mam, za przeproszeniem, w nosie, co wy macie dzisiaj na sobie. Po prostu jestem zdenerwowany tym.
Nawet tak błahe kłamstwo nie jest fajne. Zostawiam was i widzimy się później. Dziękuję.
No to nabroiliśmy.
Ta dwójka ma na koncie naprawdę poważne wykroczenie. Oboje nadużyli zaufania jurorów i złamali zasady programu. Ubraniami nie można się wymieniać. I chociaż póki co uniknęli kary, ich los wciąż leży w rękach Tomka i Ani.
Jeżeli zostanę zdyskwalifikowana przez taki wybryk, to przyjmę to na klatę. Wolę w ten sposób odejść, niż po prostu przegrać konkurencję.
Jesteś teraz tego pewna?
No tak, nie pójdę w tamtych butach.
Ale co w ten sposób zademonstrujesz, no?
Że źle się z tym czuję i nie chcę tego kontynuować.
No to czemu od początku się nie przyznaliśmy, tylko brnęliśmy w kłamstwo?
No, zrobiliśmy głupotę, która będzie, no, może nas dużo kosztować.
No trudno, no.